Siemandero, z tej strony Koturrito, jesteśmy w kolejnym odcinku z Minecraft Życie i no, nie wiem, jak to zrobiliśmy, ale udało się odbudować miasto. Nie jest takie same, ale mogę was oprowadzić po chacie. Tu mam pokój, tu mam łazienkę moją taką, o, tu mam mini kuchnię, tu mam taką, tutaj salon, czytelnię, safe, um, gamingownię, kuchnię większą, tutaj drugi salon, tutaj jest Floppy, George i Julia, um, jadalnia, toalet, łazienka, garaż i przejście do sekretnej bazy, o której każdy wie. No i ogródek. I jedna rzecz, o której chciałem wam właśnie powiedzieć, to że ostatnio duchy nawiedzały nasze miasto. I w ciągu nocy po prostu było biało w moim domu. Wstałem rano, zobaczyłem się w lusterku i zobaczyłem, że połowa mojego ciała została zduchowana, czy jakkolwiek to nazwać. I nie chcę narażać tutaj innych. Jest wcześnie rano. Um, I zauważyłem, że odkąd ja przyszłam do tego miasta, to same złe rzeczy się tutaj działy. Jak na przykład wojna. Wojna była przez to, że um, żołnierze od pierwszego sezonu, od prezydenta um, Crafteda, Kraftowic um, z pierwszego sezonu szukali mnie przez ten cały czas i znaleźli, nasłali wojnę. Czy Entity zabił Iwulcie przez to, że szukał mnie od pierwszego, od drugiego sezonu. I sam mój skin pokazuje wszystko. Pożary i wo-, wojnę. Więc myślę, że najlepiej będzie, jak po prostu opuszczę to miasto. Nie, nie mogę narażać Kubę, Nati i Vivi na więcej niebezpieczeństw.
Ale można to popatrzeć od drugiej strony, bo gdyby w sumie nie ja, to by tego miasta nie było, bo ja pomogłem stworzyć to miasto. Bo chcę wam przypomnieć, że to były tylko dwa domki z marną drogą i żabką. Ale no nie mogę ich narażać. Zbiorę się i odejdę. Tak będzie najlepiej. Może kiedyś nasze drogi znowu się skrzyżują, ale na razie no, napiszę im i uciekam. Tak będzie najlepiej. A, Floppy. Muszę go wziąć. Muszę się pożegnać z Floppym, nie mogę go wziąć. Jestem też dla niego narażeniem. Floppy. Pa, mój mały. Żyj dobrze. A ja muszę się szybko wynieść. Jestem tylko narażeniem dla tego miasta. Muszę się wynieść, zanim coś jeszcze się stanie. Nie mogę ryzykować. Ach. Pa, Pimpek. Wyruszam. Potem napiszę dziewczynom. Ale muszę uciec. Wezmę łódź. A, Manio. Wezmę łódź. A. Odetnę most.
I płynie. I wypłyniemy. Um, utknąłem. Um, to, to nie miało tak być. Muszę, muszę wypłynąć. Um, no. Pa miasto. Ej! Może kiedyś się jeszcze spot- Może kiedyś się jeszcze zobaczymy. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i do zobaczenia w sezonie czwartym. Elo!